To z tej strony Lisu. To z tej strony Lisu. Um, dzisiaj miał być inny odcinek, dzisiaj miał być vlog, gdzie robiłem opening tego, tamte, tamtego, co tam się za mną świeci, jeszcze wam tego nie będę pokazywał, tego, do czego właśnie teraz gadam. Czy nie, chodzi o to, tylko chodzi o to, w sensie to, co, przez co mnie teraz widzicie, przez co mnie oglądacie, ale zdycham. A, i w ogóle się ma z tej strony Lisu, ze mną jest Syf, za co też przepraszam. Dzisiaj miał być vlog, tak? Ale totalnie nie mam siły, żeby go zmontować. Nie mam psychy. Psycha dosłownie... Moja psycha dosłownie... Moment, ja wam zaprezentuję. To, to moja psycha. E, dlatego dzisiaj zamiast tego vloga będzie The Binding of Isaac Repentance, e, ponieważ nie wiem czemu nie, stwierdziłem, że no, ale generalnie yy, ten vlog będzie za tydzień. I co ja chciałem powiedzieć? A, że generalnie będzie tutaj taki... Ja wam to zaprezentuję może po prostu. I tutaj jak widać z tej strony, tutaj... Ja... O, tu. Tutaj z tej strony będzie właśnie... Ale mam prosty palec. Będzie właśnie oto mój model, żebyście się nie zdziwili, ponieważ ten odcinek miał trafić na mój drugi kanał, którego zapraszam, link macie tutaj w opisie. E, znaczy, tak, tutaj jest opis, dokładnie. Tam macie w opisie, tu macie w karcie. Um, miał trafić na tamten drugi kanał, i ale że nie mam na dzisiaj filmu, to jest tutaj. Aha, jeszcze ze mną gościnnie był Ender oraz Pandula. Taka, taki fun fact. Z Pandulą zapraszam na podcast, świetny podcast. Cicho tam. Świetne podcasty się z nią były o motoryzacji oraz o fantasy. Szczególnie na ten fantasy. Ten fantasy, mua, mój ulubiony podcast, jaki udało mi się prowadzić. No oraz Enter to Ender, to znacie go z Sielanki, znacie go z, z różnych rzeczy. Podcast też był o kreskówkach, który wyszedł dosyć ciekawie, zapraszam. Miłego oglądania, czy tak czy siak, już nie przedłużam. Czegoś takiego jak... Eee, o. Aha. To już wiem, jak się wyłącza grę.
Aha.
O kurde, dobra, dobrze, że spojrzałem na O B.
No, dość Maryna, no.
Oj, ja pierniczę. Już naprawiam. O Jezu. Ja szczerze mu... Ała, no to nie, no to, to, to nie, dobra, to ja... A, ała. Dobra, idę odinstalować tak. <laughs> Ja pierniczę, co tu się dzieje? Tak głupio oberwać, no bruch. Nie ja. Czekaj, bo tam była... Aha, nieważne. Się zesrał mi na mordę. O, i mam kluczyk, no i elegancko.
Interesujące.
Co my tu dostaniemy?
No i elegancko tej.
Co to jest? Cursed.
Kurde.
Cursed Skull. Co to robi?
Przeklęty jesteś.
Jak się stawia bombę? Dobra, już wiem.
Soul Heart. Eee, dobra, moment. Czy ja mogę sobie zrobić shift? A nie, czekaj, przecież to nie jest Steam, no tak. Okej, lecimy na bossa po prostu.
Gargulec jakiś.
Nie wiem, co to jest, szczerze. Y?
Nie, śmieszny.
Nie wiem, nie po... Y? Ała, no tak, super jestem. Pier pierwszy raz w to gram, ok? Dajcie mi spokój. No dajcie mi spokój, no naprawdę, ta gra jest jakaś, nie wiem. Ja nie umiem.
O, nowy Isaac, no.
To jest... Ale bez przez...
Welcome in Isaac.
Jak, jak się ogląda, to wygląda lepiej. Bez przesady, no. DarkestDungeon jest łatwiejsze. O, mam full health, nieważne. Dla osób, które nie znają gry... Um, nie wiem co w sumie. O, o,
Eee, dla osób, dla osób, które nie znają gry, ten płaczący ludek to jest Isaac.
bro. Ej, ale dostał. Dostała ta mucha.
<laughs>
Tak, e, ej, bo to jest chyba lepsze. Co to jest za bi... O. Iś! Ale to było chamskie.
O kurwa, o ja pierdolę.
Ale to było chamskie.
W ogóle tą samą prędkością co ty normalnie zapierniczał walony.
Aha.
O nie, <laughs> jeszcze gorzej.
Okej, tego się nie spodziewawszy. Eee, no nic. Zmarnowałem bombę. Co to jest? Temporary damage up. A to? Temporary body generation. Okej, jak się aktywuje item aktywny?
O, będziesz jakiś buddy mie mieć.
Tak.
Ale fajny buddy.
Czy ja wolę to, czy większy damage?
Zawsze jakiś buddy się przyda, przyjaciel.
Dobra, przekonałeś. Gówno! Jestem shitmaster. Dobra. O Jezus. Więcej was matka nie miała. Iś! No nie wierzę w tą grę. Ona jest jakaś nienormalna. Ale nie no, coś tam bije nawet.
No nie, rodzina po pięćset plus.
Health down. Fajnie. Nie, tam nie idę, nie mam po co. Nie są pszczółki, ale ok.
Ale pszczółki.
Jakbyś ty tam wleciał, mordo. O!
Pszczółki.
O, udało się, S. Szkoda, że nic stamtąd nie wyleciało w sumie, ale... Cóż.
Sadek.
Dobra, mamy treasure room, nie mamy kluczy. Dostanę klucz. I Steam...
Backward.
Nie wiem, wolę to chyba, nie wiem, co to robi nawet.
Jakieś stinki.
Jak ja nie będę miał klucza do treasure rooma, to będzie słabe. Kto do mnie pisze, halo? A.
Brother, what's up, brother?
Ktoś mnie na... Ktoś mnie pinguje na ten. Aha, dobra. Żarcie zrobić.
Yy, brother.
Smacznego. Oj, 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 dobra, to...
Ale ostrzał.
<laughs> Dobra, chociaż w sumie...
Dobre podejście.
Taktyka, na taktykę ich robię. No.
Yy,
Yy, dobra, to było... O. Przepraszam.
O, jest klucz, dobra, nice. Mamy treasure room. No dobrze, nie oglądam TikTok. <gasps> Nice. Szkoda, że dopiero te...
Ja się z memów, no.
Szkoda, szkoda, że dopiero teraz, ale spoko. Ja wiem co... Ja akurat niektóre itemy wiem co robią, więc to jest git.
Czy raz normalnie...
Gówno! Ups. Prawie wszedłem w gówno. Bo, ha, ha, rozumiesz, wdepłem w gówno. Aha.
Hihi, hihi, gówno, bo wiesz, bo, bo gówno.
Beka. Not funny.
Teraz
No kurde! No co?
wiem, bo kurwa.
Ej, ale, ale bez przesady, że... No ej, co jest?
Nie, zaraz.
Czy ja mogę... Czy ja mogę cokolwiek uniknąć? Czy, czy ja mogę?
Co ty robisz? No kurde. No i zginął od gówna.
Zabiło mnie gówno, super.
<laughs> Ale gówniana sprawa.
Dobra, jeszcze raz. Ja takie sobie nie odpuszczę tego. Żądam zwrotu pieniędzy.
Kurde, nie ma.
Czemu ja mam już tyle H P? Nie, restartuj to. Nie! Aha.
To wyjdzie tak samo.
Y, X, A, B. Ale mogę też tym kółkiem. L B to jest bomba, L T to jest item.
No, dobrze wiedzieć.
To już odkryłem. Aha, strzałkami też mogę.
A.
Ruch, kto tak gra?
Normalnie się, się zastanawiałeś normalnie, jak postawić bombę, a po prostu wystarczyło cofnąć się na spawn.
Chyba że... Ale po co miałem się aż cofać, jak sobie to sam odkryłem?
No, w sumie no coś O nie, matka z, z własną pępowiną.
Jezu, to jest ten gnój.
Dzieciak z, z własną pępowiną.
Z tego co wiem, to najlepiej... Ops. To najlepiej od tego gówniaka zacząć.
O nie.
Co to jest? Aha.
Tak, te bąbelki na pępowinie.
To najlepiej od tego gówniaka zacząć, bo on się potem odpali, jak go nie pokonamy i będzie przypał.
A no. No faktycznie, no wtedy się, się wkurwia, jak, yy, jak ktoś go rozwali w Fortnite, no.
Jasna dupa. Eee, nie do ko- nie, to, to pomyliły ci się gry, ale dobra.
Twoja.
No ała.
Nie, w sensie, że taki kidos, no, yy, co się wkurwia, jak yy, ktoś go w Fortnite rozwali, no.
O, jest. Nie, to nie to, to nie to, to nie to. To nie to.
O, sardynka.
Ale mam full H P. Hej, Pandula.
O, hej Podula. Hej, ze strony Podula. Co, co, co mu zrobiło? Co mu zrobiło?
Nie, nie wiem.
<laughs> Gówno. <laughs>
Ha, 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 ha. O.
Beka.
Ryżowa jest.
O Jezu.
A, o, o panie, chyba jesteś.
Jak cię zaraz wywalę z tego voice chatu. Uwielbiam to, uwie, uwielbiam to, że mam tą opcję, że jak mam swój własny voice chat stworzony, w sensie za pomocą tego bota, to mogę kogoś zbanować z voice chatu albo skikować.
Nie wiesz wcale, to właśnie. Cześć.
Kyrie eleison, jak ja nie... Kyrie eleison, jak ja już nie cierpię tej gry.
Ej.
Kyrie eleison. Ja pierdzielę.
No taki y, trochę meat boy, no.
Jaki zryty pokój.
No faktycznie mam przesrane, no. W takich miejscach normalnie porozstawiali się, że...
No ja miałem nadzieję, że tam będzie, ale...
No.
No kurde!
A, a i też y, bym wiedział, no, też bym wiedział, że właśnie kamyki dają krzyżyki, no.
Zagapiłem się tym razem, my bad. My, my bad. Znaczy. Robi tu ple... Co?
W ogóle, co to za dziwne takie poruszające się na ziemi?
Nie to!
Ojej.
<gasps> Let's go!
O nie, coś.
Dobra.
No bo ja to ja, no.
If you're trying to be funny... E, nie wiem. Wiesz, mam coś takiego jak książka.
O,
Mam, ta, mam taką specjalną książkę, jak być śmiesznym. Może ci ją pożyczę. Na stałe.
e,
Nie przyjmuję zwrotów.
trochę bolało, no. Ale... Nie.
Napisałem muł <laughs> zamiast mógł. O Boże.
Mu.
Sprawdzę, jak będę muł.
I bagno. <chuckles> Tego.
O kurde, dobra, co ja zrobiłem? Odkleiło mnie. Czemu w ogóle te muchy są zielone? Krakowskie muchy, nie no.
Y, to co?
Tego jeszcze nie grali.
To są takie tak zwane muchy końskie, no wiesz, tak się mówi, no, muchy końskie.
Nie wiem, czy muchy końskie są...
Takie wie- wielkie są one.
Wiem, że są duże, ale...
No tak się błyszczą, tak właśnie, mają taką skorupę jakby, no, skorupkę właśnie chitynową, która y, właśnie się na różne kolory i właśnie
Nie wiem, szczerze. Kuźwa, jaki ekspert się znalazł.
No, trochę o muchach się, się znam, no, trzeba przyznać, no.
<laughs> Chłop zostanie naukowcem od much.
Kiedyś jak byłem mały, kiedyś jak byłem, no włosy much, no. Kiedyś jak byłem mały, to, to lubiłem właśnie łapać muchy i obrywać im skrzydła, no.
Tak. Jesteś nienormalny.
<chuckles>
Nie chciałem tego wiedzieć. Dobra, idę jeszcze tam. Chociaż... Nie no, może tam mam dwie jakieś H P w sumie. Przyda się. Ja tak patrząc na mój stan zdrowia. Znowu ty? Wy? W sumie.
Nie, znowu te y, śmieszne kaki.
O, patrz, pokazuję palcem na i ty i zadaję to obrażenia. Świetne.
Tak te kulki mięsne, no, przeklęte, no.
Ej, może teraz mi pójdzie lepiej? Czuję, że mi pójdzie lepiej.
Nie wiem.
No tylko nie podwójcie dwa fronty, no.
Jak się będę bardziej skupił, to może i ta. Czekaj, będę... Nieważne.
To nieźle się skupiasz, no.
Au. Nie, chciałem, nie wiem czemu, ale chciałem sobie zrobić taki challenge, ucząc się grać. W sensie challenge, żeby dobić...
Chyba dobrą taktyką na nich jest
O, nice. Żeby...
tak blisko ściany się trzymać, no.
Żeby dobić paluchem. Ale no. No dobra. Nawet nie wiem, co podniosłem, ale...
Ja też paluch.
O nie, tylko nie to!
O kurde. To nie, tylko Dildo, no.
Czy to... Czy to była kastracja?
<laughs> Co? <laughs> Co?
No a nie? A, dobra.
Takie no.
Do, ej, dostaję z dupy serca, jakby... Nice, dzięki gro.
Jak znałem, to wiesz.
No, ale ja nie narzekam.
Co?
No mówię, że ty zjadasz muchy. Zjadałeś przynajmniej w dzieciństwie.
O, ja nie, nie zjadałem, tylko e, skrzydła im obrywałem.
Kurde, jak ja nienawidzę tych karaluchów. Nie musiałeś przypominać. No kurde, przestań jęczeć, bo ci przywalę.
O ci jęczy.
To ci jęczy, no. Y, seks?
Ale to jest, to jest, to jest, nie wiem. Jak oglądało się serię, nie wiem, U L K czy o kogokolwiek z tego,
Czy no, też, też masz ten y, właśnie same mody y, jęczenia?
to, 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 to te roba, to te robale to były jakieś takie, nie wiem, w ogóle nieszkodliwe i w ogóle takie, no. A tutaj to jest jakiś boss.
No, Hugo Boss. Hurdi Junior. Ale bryja.
Ale mryga. Y. Aha, zjadł muchę, tak jak Ender.
Mm. O, nerwi się. Co? Nie, ja nie jadłem.
Jeszcze.
Dawno. No już może jak był młodszy, to może się zdarzyło, no nie pamiętam.
Iś! Bruh. No i jest szczery. Kurde, no spadaj ode mnie. Ty ślizgasz jak kurde... Nie wiem, Gocha trzy dziesięć.
No, to jest y, Casio. <laughs> Nie wiem. Nie, bo mnie zbanuje normalnie, jeśli zobaczę tego.
O, nice.
Zbanuje z życia.
Przynajmniej dużo H P dostaję.
<clears throat>
O, Magdalenę odblokowałem.
Ma Magdalene. O, Magdalenę Monikę.
Jakieś challenge.
No, odblokowałaś, no. Magdalenę, Magdę, Monikę. Tak, tak to była ta z Minecrafta, nie?
No, nie do końca, ale dobra.
Znaczy, zawsze mi normalnie ciężko spamiętać normalnie te imiona.
<laughs> What the fuck? Bro.
<laughs> <laughs> Się kiedy nawet humorem ci pokaże Fakena.
Bro!
<laughs>
Okej, no dobrze, że nie Chuckena. Aha, to był zajebisty.
Z siebie.
Szkoda, szkoda, szkoda tylko, że jeszcze nie dostałem jakichś fajnych itemków, które by, nie wiem, poprawiły jakoś mój damage, albo by, nie wiem, dały mi jakiś fajny efekt na tearsy.
Nie no, czciółkę fajnie.
Nie narzekałbym. Jakby fajnie jest mieć H P. O, hej, en hej Ender.
O, to ja, ale fajnie.
Damage up plus kills równa się heal.
Bierz mnie. O.
No dobra, to jest nawet, to jest nawet okej.
Ale w ogóle to jest pojebane, że zawsze normalnie w każdych rogalikach yy, nietoperze są...
Na zdrowie. Jezus, i napastowanie cielesne.
Już, yy, wszystkie istniejące nietoperze to tylko są wampirami. No, powalone to jest normalnie w rogalikach. Jakby nie było innych gatunków nietoperzy. No.
Nie wiem, nie, nie wiem, nie, nie wiem.
Oni się odradzają, trzeba ich ostatecznie rozpierniczyć.
To żyje, trzeba to zabij, zabij zanim złoży jaja. Nie wiem, pójdźmy do sklepu. A, nie pójdziemy do sklepu. No to, no to nie pójdziemy. Jezu, dobra.
Nie, nie chcę wiedzieć.
Trzeba żywo.
Jestem w dupie. O? No, ja jest, ja już jestem martwy, ja już jestem martwy. G G, podziękuję.
O nie.
Fajnie się grało, to by było na tyle w tym odcinku.
Teraz prawdziwy hard game.
Mam nadzieję, że...
To było na tyle.
Mam nadzieję, że już nigdy w te, więcej w tego nie zagram.
O, pozdrawiam was, Endero.
Ej, szczerze śmiałbym się, jakbym to jeszcze ugrał tak. W sumie.
Ale żyga.
Jak ty po ostrym melanżu. Znowu zabił mnie gówno.